Witam kochani, dzisiaj będę robiła muffinki z jagodami i z dodatkami. Będzie też sos jabłkowy i banan. Ale co będę potrzebowała? Jeden kubek znaczy szklanka 250 ml mąki pełnoziarnistej, 1/2 szklanki białej mąki. Do tego jedną łyżeczkę proszku do pieczenia i jedną łyżeczkę sody oczyszczonej. Proszek i soda. To będzie mi potrzebne. Na chwilkę to sobie wymieszam, ale powiem Wam co jeszcze. 1/3 szklanki mleka, jedno jajko, 1/3 szklanki jakiegoś tłuszczu, może być masło, margaryna, nawet olej może być. 1/3 szklanki. Do tego jeden sos jabłkowy, to takie małe pudełeczko, nie wiem nawet ile tutaj jest, i jeden mały banan. No i później dodamy jeszcze jagódki. Także zaczniemy od tych mokrych składników. Najpierw wymieszamy sobie. No a zamiast cukru, kochani, będzie syrop klonowy albo można dać sobie miód. No ale jak ktoś chce, to może dać sobie cukier. Ja użyję ten syrop klonowy. Akurat mi się kończy, także cukru nie daję, tylko ten syrop. Przechodzimy do miksera. Wrzuciłam tłuszcz, sos jabłkowy. Wszystko to wymieszam sobie, dopiero dodam mąkę. Mamy jeszcze tutaj banana. Troszkę rozgniotłam tak tylko widelcem. Banan jest taki dojrzały, tak dlatego jest słodki. Nie potrzeba tyle cukru. Ops. Jedno jajko. Syrop klonowy. Już taki nam został, to wszystko wlewam. To jest zamiast cukru. Mleczko za chwilę dam. Najpierw muszę sobie to troszkę wymieszać. Troszkę wymieszam to wszystko. Teraz dosypuję mąkę, dopiero później dam mleko. Ocenię, jaka będzie gęstość. Dobra, wsypałam mąkę z proszkiem i z sodą. Teraz dodaję mleko. I ocenię, czy wszystko. O, na pewno wszystko. Na pewno wszystko. Teraz dobrze musimy wyrobić. Dopiero dodamy jagódki. Wszystko się ładnie wymieszało. Teraz na sam koniec dodaję borówki. Mam jakieś niecałe dwie szklanki mrożonych borówek. Delikatnie wymieszam i nakładamy do tych foremeczek. O, dużo jagódek. Tak, muszę wymieszać delikatnie. Teraz zrobią się kolorowe. No i nakładam sobie. Teraz sobie po takiej łyżce pełnej. A będą fajne, bo dużo jest właśnie jagódek. I ponapełniam sobie te foremeczki. Są papierki.
No i kochani, wyszło mi 12 takich niepełnych, ale no urosną, będą ładniejsze jak urosną. Piec nagrzewam na 200 stopni i będę piekła tak między 20 a 25 minut. Potem Wam dokładnie powiem, jak długo piekłam. No i kochani, babeczki gotowe. Piekły się 24 minuty. Poczekamy chwilkę, wyjmiemy z tej blaszki, żeby przestygły i potem spróbujemy i powiem Wam, czy dobre, jak smakują. No i kochani, muffinki przestygły. Jeszcze nie tak całkiem. Delikatnie usuwam ten papierek. Nie chcę. O, elegancko. Przekroimy na pół i zjemy sobie na pół.
I spróbujemy. Oto te muffinki.
Bez cukru, bardzo zdrowe. Tak wyglądają. Ja wsuwam.
Próbuj, próbuj.
Takie lekkie, wypieczone.
No ta mąka ciężka i takie wypieczone. Bo na proszku, tak?
Proszek i soda, ale pyszne.
Udały się.
Następnym razem mogę dać samą tą pełnoziarnistą mąkę, nie?
A nie można chleba upiec na sodzie i na tym?
Można spróbować. Dużo dałam jagódek.
No ciekawe, nie?
Pycha. Pycha.
No to udało się, kochani.
Spróbuj. Ocenisz.
No, próbuję też.
Pyszne.
O, mięciutkie, takie fluffy.
Wiesz co? Że nawet słodkie. Dałam chyba 3 łyżki tylko syropu klonowego. Naprawdę nie potrzeba. Banan dosłodził i są pyszne.
Jakbyś zrobiła taki chleb,
Bardzo dobre.
jak to, to będzie pycha.
Na proszku i na sodzie.
Tak jak robisz te bananowe chleby, nie? To można taki jagodowy chlebek zrobić. No ale na słodko będzie.
Kochani, pyszne, pyszne muffinki. Do porannej kawusi będzie coś pysznego.
Pycha.
Smacznego do następnego. Coś pysznego.
Udały się, kochani. Dziękujemy za oglądanie. Trzymajcie się.
Ale dobre.